Elo, rowerowe wariaty, Wojtek z tej strony. Kurczę, aż tak zimno, że aż mi para z gęby idzie. Fajnie, dobra. Bierzemy się za budowę taniego gravela. W poprzednim odcinku nie odpowiadałem na wasze pytania z prostego względu. Filmik nagrałem przed opublikowaniem pierwszej części, także dopiero teraz mogę się wypowiedzieć na temat tego, co pisaliście na temat w pierwszej części. Pierwsze, budżet. Nie pamiętam, czy wspominałem, ale budżet rower był 100 zł, a na części chcę wydać około 500 zł. Jak na zbudowanie roweru jest to szalenie niska wartość. Żeby to tylko zobrazować. Kupno nowych klamkomanetek Shimano Claris kosztowałoby ponad 400. Co by oznaczało, że jeśli bym kupił nowe klamkomanetki, i to nawet nie jakieś takie super wypasione, tylko najtańsze, no jeszcze Tourney jest, ale to no, pomijmy to. Wiązałoby się to z tym, że po prostu zabrakłoby mi, znaczy nie zabrakłoby mi pieniędzy, ale bym od razu cały swój budżet na ten rower wykorzystał. A nie chcę to zrobić, tym bardziej, że taki miałem cel, żeby zrobić to tanio. Oczywiście nie chcę to zrobić jakimś dziadowskim kosztem, ale chcę, żeby to było tanio. Pisaliście też, że lepiej by było kupić sobie z Decathlonu Tribana 100 za 1000 zł. Teraz kosztuje 1400 zł. Jeśli zrobię ten rower, to będzie on mniej więcej, wydam na niego 600. Dwa razy mniej od Tribana. A wydaje mi się, że chyba będzie trochę lepszy właśnie od niego. Kolejna sprawa. Wspominaliście, że gravel to powinien być na tarczówkach, a nie na cantileverach. Jak mi się wydaje, pierwszy, albo przynajmniej jeden z pierwszych graveli, jakie wyszedł na rynku, to Specialized Rock Combo. Chyba 89 rok. Był na 26-calowych kołach, nie miał tarczówek i co najciekawsze, nie miał klamkomanetek. Bo jak przypomnę, pierwsze klamkomanetki powstały wraz z Dura Ace'em. A kurczę, nie pamiętam, który to jest rok. Nieważne. Zresztą nawet jakby jeśli by mieli możliwość zamontowania Dura Ace'a, to pewnie by tego nie zrobili, bo by to wyszło po prostu za drogo. A zamiast tego miał manetki z roweru czasowego. Spoko, co nie? Ja nie będę dawać manetek z roweru czasowego, bo to moim zdaniem trochę bez sensu. Byłoby to trochę niewygodne. No i tak będzie zmiana biegów niewygodna, jak mi się wydaje. Wspominaliście też, że fajnie by było ściągnąć cały lakier i zrobić go na lustro, żeby był wypolerowany. Fajna sprawa, tylko że po pierwsze, to by było dobre w przypadku roweru aluminiowego, a jak mi się wydaje w przypadku roweru z ramą stalową będzie to lekki problem, ponieważ ryzyko, że później będzie rdzewiała rama, no jest duże, jak ściągnę cały lakier. No nie oszukujmy się, ten rower ma już swoje lata, więc troszkę ten materiał jest nie pierwszej świeżości, że się to tak określa. Nie powiem, że to jest złe, może w przyszłości zrobię coś takiego, ale w przypadku tego rowera nie będę tego robił. Ja chcę go zostawić na razie taki, jaki jest. Może się nawet zastanowię, czy jakoś go tam nie upiększyć tą ramę, ale na razie ja jestem zadowolony z tego, jak ta rama wygląda. No może nie wygląda zbyt pięknie, ale w porównaniu z innymi rowerami wygląda całkiem nieźle. Tak więc, co teraz w tym odcinku zrobimy? Na razie przedstawię wszystkie części, jakie będę miał z tego roweru, które no, wykorzystam. A poza tym ściągnę piastę z tylnego koła i postaram się usunąć te różne oznaki korozji, bo to troszeczkę szpeci. Dobra. Ja na razie kompletuję powoli wszystkie elementy i mam nadzieję, że już w następnym, a jeśli nie w następnym, to w kolejnym odcinku przedstawię wszystkie te komponenty, jakie mam do zrobienia i później składanie roweru. I może ze składaniem roweru zrobię tak. Zrobię dwa filmiki. Pierwszy będzie krótki, który tak pokrótce pokażę, jak się montuje, tak żeby było tak to lepiej oglądało się, no żeby było krócej, no bo nie wszyscy mają czas, żeby obejrzeć cały odcinek na temat tego, jak się składa rower. A drugi to już będzie prawdziwy moloch, który będzie się pewnie robił całą noc.
Znaczy obróbka i w ogóle wszystkiego będzie pewnie strasznie długo. Ale i tak to zrobię. A przynajmniej mam nadzieję, że to zrobię. To wszystko zależy, ile będę miał czasu. Dobrze. Więc nie pozostaje nic innego, jak zabrać się do roboty. Także jedziemy. Wszystkie części, jakie, no, nie licząc kierownicy, to są wszystkie części, jakie użyję do budowy taniego gravela. Przyznacie, w sumie nie jest tego dużo, ale myślę, że jest to wystarczające. Pozostawię na pewno przerzutkę, z tego względu, że no, przerzutka przednia działa i nie wygląda tak źle. Wystarczy ją pewnie wyczyścić, wypolerować i będzie fajnie wyglądała. I będzie działała, co najważniejsze. Kaseta. Kasetę też trzeba będzie wyczyścić, wypolerować tu i tam i myślę, że będzie się nadawała. Wygląda nieźle. Pomimo tego, że no jednak to jest rdzawy nalot, także no niestety nie jest aż tak idealnie, ale myślę, że troszkę miłości i będzie działała fajnie. Korba. Korba i pedały. Pedały pomimo tylu lat całkiem fajnie się kręcą. Korba też wygląda całkiem nieźle. Shimano 170, tak jak akurat pasuje pode mnie, także jest spoko. Korbę też wystarczy pewnie wyczyścić i będzie jak najbardziej się dobrze sprawowała. Mostek, tu może się wydaje, że jest o tragedia zardzewia, ale mi się wydaje, że to tylko brud związany z połączenia wody i rdzy i tu jest tylko taki nalot. Pewnie wystarczy tylko to wyczyścić i będzie to cacy wyglądało, chociaż mam też pewne plany co do tego, co do kierownicy, ale to no, plany muszą przejść w czyn na razie. Także mamy mostek i hamulce. Z hamulcy jestem bardzo zadowolony, bo są to cantilevery. Chciałem zrobić w końcu jakiś rower z cantileverem. No i mi się trafił taki rower, więc jestem z tego powodu zadowolony. Mam nadzieję, że będą ładnie działać. Żeby cantilevery działały, potrzeba takich właśnie jakichś dziwnych jinxów. To jest akurat z przodu taki trójkącik, ale mi się wydaje, że podziękuję mu, bo dość moim zdaniem dziwnie wygląda. Postaram się tradycyjnie zamontować takie właśnie trójkąciki. Tym bardziej, że nie są one drogie, kilka złotych kosztują. I jeszcze kwestia łożysk. Pierwsza sprawa, chociaż nie wiem, czy będę wykorzystywać ten suport. No właśnie suport.
Jak zauważyłem, kręci się całkiem nieźle. Też, co mnie zadziwiło, jest uszczelniony, to jest najważniejsze. Są tu uszczelki w tym miejscu. Dzięki temu nie dostaje się tam woda i one całkiem fajnie się kręcą. Czy go zmienię i zastosuję zwykłe łożyska maszynowe, no to się okaże w praniu. No i ostatnia rzecz, stery. Co to wianuszków, to wydaje mi się, że chyba będą do wymiany, ale to też nie jest żaden kłopot. Chociaż to też wystarczy, trzeba popatrzeć się, jak będzie to wyglądało, jak się to wyczyści wszystko. Jeśli będą nie pordzewiałe, będą dobrze wyglądały, to je zostawię. No i jeszcze jedna kwestia w przypadku cantilevera. Będę potrzebował taką podkładkę pod stery. Tutaj linka pancerza wejdzie, a później już sama linka pójdzie w stronę na dół do tego Jinxa. Zresztą to pokażę. Dobra, no to kolejna kwestia. Bierzemy się za ramę. Tak jak tu widzicie, mamy ognisko rdzy, ale nie jest to akurat tak straszne. Co z tym zrobię? Na początku to po prostu przeszlifuję to gołej blachy. Mam nadzieję, że nie będzie tego tak naprawdę dużo. A później to zabezpieczę preparatem antykorozyjnym. Cała rdza usunięta. Proste. Najpierw wziąłem bardziej agresywny, grubszy papier 80, później zrobiłem 320. No i wydaje mi się, że efekt jest zadowalający. Tak jak myślałem, tu jest tylko powierzchowna rdza. Wystarczyło, że nawet troszkę przeleciałem i już praktycznie cała rdza zniknęła. Także super. I ostatnie, co trzeba zrobić właśnie z tym, to zastosować preparat antykorozyjny. Ja stosuję APP R-Stop. Z tego względu, że widziałem na YouTubie porównanie między APP R-Stop a Brunoxem. No i werdykt był tak naprawdę jednogłośny. Zresztą też z doświadczenia wiem, że Brunox to tak naprawdę szajs.
Ostatnia rzecz w tym odcinku to uwolnienie piasty. Bo jak mówiłem, to jest koło 26, znaczy to jest obręcz 26, a niestety będę musiał zrobić sobie tylne koło. Wykorzystam piastę z tego, więc trochę mi to oszczędzi grosza. No dobra. Wszystkie szprychy są już rozluźnione. I teraz mógłbym to wszystko odkręcać, męczyć się, żeby powyciągać te wszystkie nyple i żeby pościągać to wszystko, ale wiecie co, nie chce mi się. Zastosujemy szybsze rozwiązanie. Łatwo, szybko i przyjemnie. Dobra, zadania, jakie miałem dzisiaj przed sobą, uważam za wykonane. Usunięta została rdza, piasta jest wyciągnięta. Pokazałem Wam, jakie komponenty wykorzystam z tego roweru. No i odpowiedziałem na kilka Waszych pytań. Oczywiście pytajcie, nie ma problemu. I jeśli macie jakieś swoje pomysły, to też możecie się z nimi podzielić, oczywiście. Dobra. No to co? Widzimy się następnym razem. No, mam nadzieję, że już praca już ruszy z kopyta, tak na dobrą sprawę. Czemu ja ciągle mówię tak na dobrą sprawę? Nieważne. Dobra, i to by było na tyle. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Jeździcie dużo na rowerkach, oglądajcie moje filmy i subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i do następnego razu. Hej! To się mieści? Mieści.